Seria Assassin's Creed ma już osiemnaście lat i aktualnie dogorywa. Shadows słabo się sprzedało, marka została sprzedana Chińczykom, a sam Ubisoft raczej chyli się ku powolnemu upadkowi. Ale w tym materiale nie o tym. Sprawdzimy sobie, czy pierwszy Assassin's Creed jest tak dobry, jak zapamiętałem. Moje poprzednie doświadczenia z serią są krótkie i dosyć odległe. Ograłem jedynkę, dwójkę, przez chwilę pobiegałem w Black Flag u kolegi i od tamtej pory ani razu nie dotknąłem tej serii. Bo najpierw miałem za słabego kompa, który już odpalając Assassin's Creed dwa nagrzewał pokój tak bardzo, że w środku zimy musiałem zakręcić kaloryfer i otworzyć okno, żeby nie umrzeć z gorąca. Potem jakoś nie bardzo ciągnęło mnie do tej serii. Ale po kolei. Mamy tu do czynienia z liniową przygodą. Poznajemy historię Altaira, prawdziwego edgelorda, który nigdy się nie uśmiecha, nie obchodzi go, co inni o nim myślą, a on sam jest ponad kodeksem asasynów, bo przecież nic nie jest prawdziwe, a wszystko jest dozwolone. Zatem, jak można by się było tego spodziewać, nasz protagonista, zamiast wykonać swoją misję polegającą na wykradnięciu artefaktów i zawinięciu się na chatę, postanawia otwarcie zaatakować wroga. Asasyn! Zamiast się schować, rzucić w oponenta nożem, czy też zeskoczyć z wysokości i przybić go ukrytym ostrzem, mówi do Roberta de Sable: Hona sono kutasiarzu! Naturalnie dostaje bęcki, zamiast pomóc swoim towarzyszom, czy też może odzyskać skarb, po prostu zawija się na chatę z pustymi rękami. Oczywiście dostaje opierdziel od swojego mistrza, a wtedy okazuje się, że porzucony towarzysz Malik przeżył i do tego przyniósł ze sobą artefakt. Więc niedługo templariusze przystąpią do szturmu. Przypał. My zaś wchodzimy na wieżę i wykonujemy najbardziej ikoniczną na serii akrobację, czyli skok wiary do siana. Potem łazimy po belkach, odpalamy pułapkę, templariusze uciekają, Altair dostaje kosę między żebra za złamanie prawa ulicy, to znaczy kodeksu asasynów. Ale okazuje się, że przeżywa, tylko za karę odebrano mu sprzęt i zdegradowano do najniższej rangi w bractwie. Otrzymujemy zadanie od mistrza. Mamy zabić dziewięciu ludzi, którzy rzekomo stoją na drodze pokoju w Ziemi Świętej. W ten sposób gra co każde zlikwidowanie celu daje nam nowe wyposażenie i mechaniki, aby stopniowo urozmaicać nam rozgrywkę. Zatem wskakujemy na koń i ruszam do Damaszku. Po drodze zaś napotykamy patrole wojskowe, które naturalnie będą chciały się z nami klepać. Jak również na swojej drodze napotkamy Wieżę Ubisoftu. Tak, to od tego zaczęło się całe zło. Choć muszę przyznać, że tutaj ich implementacja jest spoko, bo raz, że nie mamy tu do czynienia z ogromnym otwartym światem, tylko trzema miastami i dwoma mniejszymi lokacjami połączonych hubem. A do tego w sumie to nie ma konieczności wchodzenia na każdą, a gdybyśmy bardzo chcieli, to możemy to w ogóle olać, ale o tym później. Wchodzę na wieżę, synchronizuję się, wykonuję skok wiary i Altair ginie. Jest to błąd występujący tylko w pecetowej wersji gry i powodowany przez powiązanie fizyki gry z liczbą wyświetlanych klatek. Wystarczy włączyć synchronizację pionową i wszystko działa. Dziwne. Jedziemy dalej. Widzimy, jak żołnierze prześladują niewinnego człowieka. To znaczy, gra chce, żebyśmy tak myśleli, bo nie widzieliśmy całego zajścia, tylko człowieka zatrzymanego przez władzę. Niech żyje anarchia! Ruszamy na odsiecz i tu mogę się wypowiedzieć o mechanice walki. Jest ona dosyć prosta. Przeciwnicy stoją w kółeczku i z zasady atakują pojedynczo. Możemy albo rytmicznie naciskać przycisk ataku, aż oponent padnie, albo próbować przeskakiwać między wrogami, czego niestety nie da się wykonać zbyt szybko, co może się skończyć kosą w plecy, ponieważ przeciwnicy nie do końca czekają grzecznie na swoją kolej i chętnie nas zaatakują, kiedy jesteśmy zajęci walką z kimś innym. Potrafi to być z początku frustrujące, ale przestaje być, kiedy odblokujemy zdolność kontry. Wtedy walka polega na przytrzymywaniu przycisku bloku i wciskaniu przycisku ataku w odpowiednim czasie. Z początku fajne, ale bardzo szybko nudzi. Co prawda wolałbym tutaj możliwość dynamicznego przeskakiwania między przeciwnikami, tak jak to było w Pieskach Czasu, ale tutaj przynajmniej możemy mówić o jakimkolwiek wyzwaniu w przeciwieństwie do drugiej odsłony serii, gdzie w zasadzie Ezio jest niezniszczalny, kontruje wszystkich miotłą, wyrywa ludziom broń z ręki i w ogóle. Ale wracając. Kiedy już uratujemy rzekomo niewinnie pokrzywdzonego obywatela, ukazuje się nam grupka ubranych na biało uczonych. Możemy wtopić się między nich i przejść za mury miasta. Potem synchronizacja na wieży, idziemy do biura asasynów. Dostajemy szczegóły, gdzie powinniśmy szukać informacji o celu zabójstwa i możemy wyruszyć w miasto. Tak jak mówiłem wcześniej, jeśli jesteśmy wystarczająco uparci, możemy olać punkty synchronizacji i szwendać się po mieście, aż sami natkniemy się na informatorów. I naprawdę tak się da, bo w ciągu rozgrywki sam natknąłem się na czterech informatorów, mimo że nie miałem ich zaznaczonych na mapie. Na każde śledztwo gra oferuje nam sześć aktywności, z których musimy wykonać przynajmniej trzy, ale wykonanie większej ilości nie daje nam nic, zupełnie nic, nie warto tego robić. Możemy przesłuchać propagandowego mówcę i zmusić go do rozgadania się argumentem siły naszych pięści, ewentualnie ukraść informacje od osób powiązanych z naszym celem, czy też po prostu podsłuchać istotną rozmowę. Do tego mamy też wyzwania od naszych braci asasynów, które polegają na cichym zlikwidowaniu żołnierzy, eskorcie do bram miasta lub dotarcia do innego informatora w określonym czasie. To chyba dobry moment, by pogadać o parkurze. Jest on bardzo prosty. Przytrzymujemy przycisk, a postać wspina się po budynku. My tylko wybieramy ścieżkę, po której się wspina. Ciekawie jest, kiedy już wejdziemy na dach. Mamy wtedy troszeczkę większy wpływ na to, jak Altair się porusza.
Kiedy wyskoczy, czy będzie biegł, szedł, czy sprintował. I muszę przyznać, że potrafi to być satysfakcjonujące, kiedy uda nam się przeprowadzić skuteczny sprint po dachach. Jest to bardzo przydatne, kiedy uciekamy przed żołnierzami, bo oni również będą wychodzić na dach, żeby nas dorwać. Możemy też sprintować po ulicy, ale trzeba uważać na przechodniów, bo jeśli o nich zawadzisz, to się wywrócisz i sobie głupi ryj rozwalisz. Ale i tak, naszymi największymi przeciwnikami będą ludzie obłąkani. Nie da się obok nich przejść nie zwracając na siebie uwagi, bo będą w kółko nas popychać. I to najchętniej na stojącego w pobliżu żołnierza, żebyśmy mieli przypał. Jedyny sposób ich ominięcia to przebiegnięcie wystarczająco szybko lub pobicie ich. Lepiej ich nie zabijać, bo nie dość, że osłabnie nam synchronizacja pełniąca funkcję paska życia, to jeszcze zwrócimy na siebie uwagę. Kiedy już zbierzemy potrzebne informacje, wracamy do biura asasynów, przygotowujemy plan i ruszamy zabić nasz cel. Zabójstwa celu możemy dokonać na dwa sposoby. Możemy jak prawdziwy asasyn skakać po dachach, aby bez wzbudzania alarmu pozbyć się strażników przy pomocy ukrytego ostrza lub noży do rzucania, następnie znaleźć optymalną ścieżkę, by skrycie zbliżyć się do celu i go zlikwidować. Jest to dużo łatwiejsze niż w grach skradankowych, które wyszły przed Assassin's Creed, ale wciąż można uznać, że stanowi jakieś tam wyzwanie. I wymaga odrobiny skilla i pomyślunku w przeciwieństwie do najnowszej odsłony serii. Jak najbardziej możemy to koncertowo spierdzielić, jeśli pozwolimy się zobaczyć i będziemy zwlekać z zabójstwem. Zaatakowanie ukrytym ostrzem strażnika, który już wyciągnął broń, będzie nieskuteczne. Obroni się przed naszym atakiem. Możemy też to olać, wyciągnąć miecz i walczyć z każdym, kto stanie nam na drodze, a nasz cel albo dołączy się do walki, albo zacznie uciekać i wtedy trzeba będzie go dogonić i zabić. Kiedy już pozbędziemy się celu, musimy wysłuchać rozmowy Altaira ze swoją ofiarą, a potem musimy uciec z miejsca zbrodni i wrócić do biura asasynów. Robimy tak jeszcze osiem razy i brawo! Ukończyliśmy grę! Jeśli chodzi o oprawę dźwiękową, to fajerwerków nie ma. Coś tam sobie plumka w tle, ale zdecydowanie następne części serii miały dużo lepszą muzykę. Całe szczęście, grafika jest stylizowana i dzięki temu prawie dobrze się starzeje. Gra wygląda całkiem przyjemnie. Widok na żyjące miasto z oddali wysokości wciąż jakoś daje radę. Ale kiedy już zejdziemy i popatrzymy na te sztywne twarze z ograniczoną mimiką, od razu przypominamy sobie, ile ta gra ma lat. No cóż, i tak lepiej niż gry, które w tamtym okresie celowały w fotorealizm. One to się dopiero źle zestarzały. Do tego grę ogrywałem z pełnym polskim dubbingiem, który jest dziwaczny. Z jednej strony mamy tu obsadę znanych i doświadczonych aktorów, a z drugiej nie wiem, czy dialogi zostały przyspieszone w postprodukcji, czy też może kazano aktorom za wszelką cenę zmieścić się w oryginale kłapy, ale są momenty, kiedy dialogi lecą tak szybko, że ciężko jest skupić na ich treści i emocjach postaci.
Altairze, co tak szybko sprowadza cię z powrotem?
Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi. Jednak wrogów także mu nie brakuje. Nie zgadza się z królem Ryszardem.
To prawda, nigdy nie byli sobie bliscy.
To działa na moją korzyść. Wizyta Ryszarda go wzburzyła. Gdy tylko król odjedzie, Wilhelm wróci do swej fortecy, by to rozpamiętywać. Będzie zdezorientowany. Wtedy uderzę.
Jesteś tego pewien?
Na tyle, na ile mogę być. A jeśli sytuacja się zmieni, dostosuję się.
W takim razie pozwalam ci odejść. Zakończ życie Monferrata, byśmy mogli nazwać to miasto wolnym.
Potwierdzone info, Jaskier przed koniunkcją sfer i poznaniem Geralta z Rivii był asasynem. Podsumowując, Assassin's Creed był i dalej jest średniakiem. W dniu premiery był czymś świeżym, twórcy mieli ciekawe pomysły i zrealizowali jedne trochę lepiej, inne trochę gorzej. Tak samo jak x lat temu, moja potrzeba Assassin's Creedowego gameplayu się wyczerpała i nie mam zamiaru sięgać po inne odsłony serii. Osobom, które nie grały w żadnego asasyna, odradzam sięganie po tę grę. Jeśli potrzebujecie gry o parkurze, to moim zdaniem lepiej pograć w Mirror's Edge, tylko to oryginalne z dwa tysiące dziewiątego roku, a nie to nowsze. Jeśli potrzebujecie skradanki, to sięgnijcie po starsze odsłony serii Splinter Cell, Thiefa, Metal Geary, czy też nasze polskie Gorki Zero. Jeśli lubicie, kiedy gra daje wam wolność w wykonywaniu zadania, to gorąco polecam Far Cry dwa. Pierwszą część serii Assassin's Creed mogę polecić tylko tym, którzy grali w nowszą odsłonę serii i chcą się zapoznać z oryginałem i sami ocenić, czy gra według nich zaliczyła regres, czy progres. I to już wszystko. Spoczywajcie w pokoju. Eee, dobra, to, to nie jest dobry sposób kończenia filmu. Elo?